Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Stalker Cień Czarnobyla. Tak, moi drodzy widzowie, gramy w pierwszą część Stalkera, ale zainstalowałem sobie moda, tak zwanego Stalkera Complete 2009. Całkowicie zmienia on grafikę, tekstury, co już teraz na pewno widzicie. Zmienia również AI, czyli inteligencję naszych przeciwników, więc jest po prostu lepiej. Zmieniło się od ostatniego czasu dosyć sporo. Mam aktualnie misję, aby znaleźć wyjście z podziemi. Znalazłem kreta, znaczy no, nieżywego. Potem musiałem pójść do Striełoka, okazało się, że Striełok zostawił mi tutaj taką jedną wiadomość. No i teraz muszę wyjść jakoś z podziemi. Chyba tędy. Więc po prostu muszę, znaczy kurde, wyjść z podziemi i idę w dół. No kurde, no Stilgar, ty to jesteś mądry nieraz. No ale mimo wszystko, no, trzeba się mieć jakoś na baczności. Co do moda, większość ludzi się poparło, tak więc ściągając tego Stalkera Complete musiałem jeszcze troszeczkę zmienić opcję, ponieważ wiecie, nowy mod trochę nie współpracował z tamtym, więc zmieniłem już go ręcznie. Bo ręcznie można bardzo prosto zmienić. Dobra, to się trzeba mieć na baczności. Bardzo łatwo można zmienić właśnie opcję w modzie, czyli że ile mam nosić itp. itd. Więc moi drodzy widzowie, idziemy sobie. To mi strasznie przypomina, <laughs> nie wiem dlaczego, Czarnobyl. Nie wiem, czy wiecie, ale na samym dole Czarnobyla jest właśnie taki kocioł i z niego wypłynęła właśnie ten. Kurde, już zapomniałem, jak to się nazywa. Czarnobylit. O, Czarnobylit właśnie. Tak więc sami wiecie, o co chodzi. Tutaj leży AK, ale kurde, mogę podnieść, bo ja mam przecież... Mogę 200 kilo nosić. Dobra, moi drodzy widzowie. Zmieniło się naprawdę sporo, ja tutaj sporo rzeczy nowych zebrałem. O cholera, co to się świeci? Coś tu idzie. Ciii. Chyba mnie zauważył. Spadaj, nubie! Mam nadzieję, że widzicie jak najbardziej różnicę w grafice. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym modzie. Bo jest to naprawdę fajny mod. Ah! Broń się zacięła! Serio? Znalazłem sporo broni, znalazłem sporo amunicji, jednak w tym czasie, kiedy już walczymy nawet z wojskowymi, trudnymi strasznie wrogami, elitą już, to tej amunicji tutaj jest naprawdę już sporo, więc akurat już moje powiedzonko, że ta amunicja jest warta więcej od moich nerek, już akurat nie pasuje, chociaż kto wie. W każdym bądź razie tej amunicji mam już teraz łohoho i jeszcze więcej. Można sobie bez żadnego problemu wszystko zbierać. Tutaj również mamy i wojskowego. No to zbieramy tak naprawdę wszystko. Te pistolety ja muszę to wszystko posprzedawać, nie chcę mi się jakoś na razie. Dobra, musimy wyjść tak naprawdę na zewnątrz. Czy nie wiem, tędy chyba. O cholera. Okej, uda się go zabić. Mamy, tak jak mówiłem, kilka broni. Aktualnie używamy Obokana. Jedna z najlepszych broni, którą miałem. Znaczy na razie najlepsza broń, którą w ogóle znalazłem w Stalkerze. Wiecie, czego mi brakowało w Zewie Prypeci? Słyszycie? Pamiętajcie, że ja grę muszę zawsze jakoś jak tako troszeczkę przyciszyć. Więc nie wiem do końca, czy dobrze słyszycie, czy też nie. O Jezu. Ale w każdym razie tego właśnie pykania licznika Geigera. Zbliżasz się. Kurde, prawie umierasz. To jest serio fajny strasznie. Wow, znajdź schowek grupy Striełka. Okej, jakiś schowek nawet mamy tutaj znaleźć.
Nie, gdzieś tutaj, co? U góry? Panie, otwórz to! Panie! No tu widzę jakiś bóg przez teksturę, potrafię coś zauważyć. Sam nie wiem. Ktoś mnie widzi albo co? O kuźwa mać! Nie, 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 wszystko, ja ich nienawidzę, moi drodzy. Są najgorsi. Te psychiczne shity. A tutaj to wygląda jak małe dziecko. Dobra, ale w Zewie Prypeci to jeszcze była jaka taka, on miał jakąś głowę czy cokolwiek, kurde, te kinetyczne śmiecie jedne. Tak się można ich przeruchać. Jebany, jak on wygląda. Teraz to już ma normalnie tą głowę. Patrzcie, czekaj, no, atakuj mnie. Jezu, on wygląda strasznie w Zewie Prypeci. Kocham ten mod. To dzięki temu modowi tak naprawdę. Podobno śrubki na niego działają. Cholera, on już mnie tyle walnął. Apteczka, apteczka. Na lewym nawiasie kwadratowym używamy automatycznie, nawet nie trzeba tutaj wchodzić. Nie, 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 nie. A! Fuck you! Nienawidzę go. Nienawidzę. Granaty mi tu dawać. Fuck! Nawet granatów! A to się serio można przestraszyć. Ja sobie tutaj nie żartuję. Zagrajcie sobie tego stalkera. Kuźwa mać, skąd mnie atakować, debilu? Chyba zginął. Jezu! Te efekty są lepsze niż w Zewie Prypeci. Ja się czuję lepiej niż w Zewie Prypeci. Przychylność wróg. Idź ty panie, ty. Tu mam jakieś fajne, nie wiadomo co, znaleźć jakąś fajną skrytkę, a... Ukradnij dokumenty wojskowe, a tutaj mam... Kurde no. Czy to jest ta skrytka? Co to tak jasno? Się czuję jak w metrze, szczerze mówiąc. W ogóle to walniemy latarkę, bo... Po A! Przejdź na następny poziom, oczywiście. Niestety... Nie wiem, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Mam czarny ekran. Co się stało? Co się stało? Jezu Maria. Działaj. Dobra, moi drodzy, wracamy. Jesteśmy już tutaj na górze. Niestety jest noc i wy pewnie nic nie widzicie, więc pozwólcie, że ja się prześpię. To po prostu gierka mi się wyłączyła, okej. Robiłem sobie ten nasz śpiwór. Śpimy... A, 3 godziny niech będzie, i tak. Okej, tak więc myślę, że już następny dzień za chwilę będzie. I sobie pogramy. No, widać, że nasz pan ma dosyć mocny sen. Przed chwilą powiem wam szczerze, że jeszcze raz zagrałem, bo ponieważ tak, wyszedłem, wszedłem do gry i właśnie tak. Dobra, tych żołnierzy to już wiem, że tutaj było. I po prostu znowu mi się gierka zbugowała i już rozumiem dlaczego. Fraps jakimś cudem... Ała, jeszcze... Cholera, dużo ich. Fraps jakimś cudem po prostu buguje się, kiedy chcemy przejść do następnej lokacji i po prostu gierka robi się cała czarna, no i mamy po prostu bugi, lagi, czy jak zwał, tak zwał. Po prostu trochę głupio się gra, więc myślę, że rozumiecie, o co chodzi. Teraz będę po prostu nagrywał albo innym sposobem, albo coś. Muszę tutaj ukradnąć dokumenty wojskowe, więc będzie to dosyć ostra misja. No bo żołnierze to żołnierze, wiadomo. Tu jakieś artefakty również znalazłem, kurde, założyłem. Tutaj kilka również mam znalezionych, więc jeśli chodzi o pieniądze, to myślę, że żadnych problemów już nie będzie. Mam nadzieję również, że...
Co to było? Ty skrzeczysz jak kurde nie wiem co. Dzisiaj byłem w kinie na filmie Miasto 44, jakby ktokolwiek pytał. Czy polecam? Kurde, powiem wam szczerze, że nie wiem. O cholera, panie Rusek! Uspokój się, panie, ty nie jesteś separatysta, panie. Ja wiem, że taki mundur można w każdym wędkarskim kupić, no ale wiesz, spokojnie. Zginął, nie zginął? Bo go nie widzę. Dobra, widzę. Już chyba nie żyje. Amunicja, amunicję zbieramy, amunicję zbieramy, amunicja, amunicja. Gdzieś mi ten typek zniknął, powiem wam szczerze. Dobra. Trzeba się mieć na baczności. Jesteśmy już dosyć daleko w grze. Tak naprawdę jestem chyba jakieś 4 czy główne misje dalej niż poprzedni odcinek. Po prostu postanowiłem sam sobie pograć, bo sam wiecie ile... Poprzedni Stalker ciągnął się przez cały rok, nawet dłużej, przez 380 dni czy 358 dni jakoś, równo jakoś przez rok coś. Rok z groszem się ciągnął tam ta seria, ciągnęła i ciągnęła i nie widzę po prostu sensu, że... O cholera, panie! Co go tak What the... <laughs> What the fuck, wy to widzieliście? What the shit? OMG F5, muszę to zapisać. O lol. Nie wiem, czy to widzieliście, jak on to zaczął latać. OMG. Dobra, jeszcze trzeba mieć na baczności. A tutaj AI jest mądrzejszy, tutaj po prostu wrogowie są mądrzejsi już w tym modzie. Już nie mówiąc o tym, że grafika jest wspaniała, co zobaczycie dopiero kiedy będzie pełny dzień. Co to kuźwa? Dobra. Powiedzmy sobie szczerze, że ja do snajperów nie należę. Na pewno nie w tym Stalkerze, gdzie broń strzela gdzie chce. Mimo że znajdujemy się w Ukrainie, to akacze jakoś tutaj do dupy działają. Po prostu do dupy działają. Ale bieremy wszystko, bo wszystko można sprzedać. Pamiętajcie, ja jestem chomikującym człowiekiem, a więcej tak naprawdę zabawy mam wtedy, kiedy mam okazję właśnie... Wiem, że jest most na pojazdy. Wtedy, kiedy mogę sobie pozbierać, jakoś fajnie się z tym pobawić, aniżeli się męczyć ciągle i te rzeczy po prostu, wiecie, szukać, szukać, szukać i nie wiadomo co. Okej, musimy troszeczkę sobie na spokojnie tutaj wszystko robić. Muszę ukraść dalej te dokumenty wojskowe. Tutaj jest ich... Kurde, chcę ich powiedzieć, mówić ciągle, że ich za dużo. A przecież to jest baza wojskowa, w bazie wojskowej jest dużo osób, to jest logiczne. Ale pamiętajcie, ja jestem super ekstra Stilgarem, super ekstra Stalkerem, super ekstra osobą, która ma dosyć dziwne sny i które do końca nikt nie wie tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Ale w każdym bądź razie jestem. O! O kuźwa. No dobra, no to pauza. Dobra, moi drodzy, to są te sny, o których mówiłem. Wróciłem do gierki. Po prostu muszę frapsa wyłączać i włączać, bo taki jest minus. I to są te dziwne sny, które nasza postać ma. Tutaj nic się nie zmieniło. Po prostu sobie ustawiłem, żeby się przespać jeszcze 3 godziny, żeby jako tako mieć po prostu jaśniej. Tym razem spróbujemy może...
Od razu wejść do budynku. Gram na poziomie średnim, jeśli by ktokolwiek pytał. Pomiędzy Stalker a Weteran jest jeszcze jeden. Więc no... Powiem szczerze, że i tak się nie spodziewałem, że tak szybko by mnie koleś zabił. Nawet na weteranie jakbym grał. Więc trzeba się mieć trochę na baczności. Oczywiście to jest Stalker i Stalkerze te dokumenty muszą być na pierwszym piętrze, no bo jak żeby inaczej, prawda? No. Po co tracić całe piętro budynku? Dobra, wyłączamy tutaj ten. Myślę, że sami widzicie różnicę w grafice, jest naprawdę wspaniała, chociaż dla mnie. Głupia syrena, weźcie ją wyłączcie. Gdzie te dokumenty? Nie mówcie mi, że jeszcze wyżej. Ktoś sobie jajca robi normalnie. Ze mnie się nie robi jajec. Papyrosy? O nie, nie, nie. Jedźcie tą głupią czymś. Kurde, panowie, panowie, spokojnie. Chyba serio muszę iść na samą górę. Słyszę Ruska. Winda. Kurde, jak pięknie to wygląda. Są o wiele takie bardziej wyraźne, taki kontrast jest fajny. O, gincie ruskie! Czy też ukraińskie żołnierze. Dokładnie to nie wiadomo, z kim tak dokładnie walczymy. Panie, panie, panie! Uuu, w jajka mu walnąłem, dobra. Jak w jajka, to każdy pada. Rusek czy nie, pada. Broń się zacięła. Nie wiem, czy ten mod też dodaje jakiegoś realizmu, ale w każdym razie bronie o wiele ciężej się zacinają teraz. Dawać mi tu konserwę ruską. No dobra, to chyba już na tym piętrze. Amunicji do pistoletu już mam tyle, że serio nie potrzebuję. Dobra, to chyba będzie gdzieś tu. Chyba będzie gdzieś tu. Jest, dokumenty. Okej. Okej, moi drodzy widzowie. Niestety z żołnierzami jest tutaj tak, że kiedy jesteśmy zbyt długo, to żołnierze się wkurzają i wysyłają swoje super ekstra oddziały. Właśnie te zwane elitki, o których ja mówiłem. I uwierzcie mi, nie chcecie się... Cholera jasna! Właśnie o nich mówiłem! Nie chcecie się z nimi spotkać, nie chcecie! Już ich zabiłem... Kuźwa mać, skąd ich tutaj tylu nagle? Już ich zabiłem dosyć sporo, ale o, patrzcie, można tak fajnie zbugować jakoś przez ścianę. Spotkałem ich już sporo i to są strasznie mocni żołnierze. Tak jak ci tutaj, to jeszcze mogą być podstawowi żołnierze. A tak też następni, których spotkam, znaczy ci, co byli na środku, to już obstawiam, że byli ci elitarni. Oni są naprawdę trudni. Mam nadzieję, że jako tako... O, klimacik trzymam! Och, panie, spokojnie! Magiczne używanie apteczki. Nie mam lepszej broni, tak więc wolę tym obokanem na razie biegać. O, czekaj. Ała! Jak on we mnie przez ścianę walnął? Ja też tak chcę! To chyba działa!
Trzeba było na początkującym grać Stilgar. Trzeba było na początkującym. 5 strzałów i każdy ginie. Ty nie. To jest akurat ten największy plus. Chociaż czy plus? Kuźde mać! Spadam stąd! Fuck you! Takiego wała! Teraz możecie popatrzeć na tą grafikę. Naprawdę wspaniała. Jest naprawdę duża różnica. Ten żołnierz spadaj. Spadaj, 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 spadaj. Muszę zabrać dokumenty do barmana. Troszeczkę to potrwa, trochę to jest daleko. Myślę, że sami zauważyliście już różnicę w grafice i różnicę w działaniu AI. Znaczy jest o wiele trudniej, to dla mnie chociażby ciekawiej. Tam widzimy jakąś anomalię. A anomalia oznacza kasę. Tutaj też mamy coś ciekawego. No ale sami wiecie chyba, co to jest, bo sam tutaj już byłem. To tak jakbym poprzedni odcinek wam pokazywał, ale tak nie ma sensu tu chodzić. W tej anomalii ja nie byłem, jeśli się nie mylę. Ja mogę do Stalkera grać tylko po to, żeby w ten dźwięk wchodzić. Na serio. Wow, a to co? Radioaktywne! To jest jakiś safe! Schowek! Ja tu byłem? Nie byłem tu! O cholera jasna. Ach, panie! Panie anomalia, puść mnie! Powiem sobie szczerze, że chodzenie po... Spadajcie. Tam są żołnierze, niech oni spadają. Tu też są żołnierze. Tu wszędzie są żołnierze, Jezu! Ale mam sporo strzykawek, więc radioaktywności się nie boję. Ja się nie boję, ja się nie boję. Broń się zacięła, no! Mówię wam, że w tym modzie jakoś te bronie się strasznie zacinają. I to tylko mi, im się nie zacinają. To jest głupie. No, głupie, to jest dobre. Znaczy powinna być sprawiedliwość, gender jest. Doświadczony, no to jeszcze jakiś tam lepszy. W każdym bądź razie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam jeszcze zabrać dokumenty do barmana. A akurat, co mogę wam pokazać? Jest to troszeczkę daleko. Znajdź wyjście z podziemi? What the fuck? Barman jest tam! Tam! Daleko! Daleko! No w każdym bądź razie sam już nie wiem. Tutaj nam pokazuje jakąś inną misję, znajdź wyjście z podziemi. Chyba że ten barman się serio tutaj znajduje. Podejdę jakoś bliżej i się zobaczy. No ale nie, no kurde, ja tutaj byłem, ja tutaj wiem, co tutaj było, ale na pewno nie barman. A nie, zaczęło lać! Fuck you, deszcz, fuck you! Nawet i deszcz na mnie leje. Wszyscy mnie olewają. Łapki nie dacie, to też mnie olewacie. <laughs> Jak się zrymowało? To jest agropom, no kurde, panowie, no. Artefakt widzę! Artefakt widzę w tym tęczu!
Bierzemy artefakt i spieprzamy. Yeah! Akurat znalezienie artefaktu jest o wiele łatwiejsze niż w Zewie Prypeci. Tutaj widzimy go z jakiejś większej odległości, więc żaden problem go znaleźć. Tutaj byliśmy tak więc barman jest troszeczkę dalej. No ale dobra, moi drodzy, to ja sobie to zrobię prywatnie. Ja w każdym bądź razie mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podobał. No jakiś bandzior, kurde, żołnierz, ech. Tak więc życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się! Puszek również was pozdrawia, pozdrawia Puszek, pozdrówcie Puszka. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!